Kochani, muszę powiedzieć, że jest to wielki przywilej, przyjemność, radość być tutaj z Wami, bo wydaje mi się, że nie będę daleka od prawdy, jeśli powiem, że jesteśmy wspólnotą, którą łączy jedno wielkie marzenie, żeby Jezus był znany, kochany i naśladowany. I to nas po prostu łączy. Fundacja E+ robi to przez kilka projektów i jednym z nich jest właśnie Qulturalne Bierzmowanie. Dawno, dawno temu, kiedy nie było jeszcze Fundacji E+, było sobie Qulturalne Bierzmowanie. Cóż to takiego? Qulturalne Bierzmowanie to wydarzenia dla młodzieży przygotowującej się do sakramentu bierzmowania. Pomysł zrodził się w sercu członków zespołu Dlatego, dlatego pisane łącznie tego wielką literą, którzy tworzyli muzykę chrześcijańską, pisali muzykę, pisali poezję, pisali teksty i chcieli dzielić się z Kościołem tym, co mają, pasją, którą obdarzył ich Pan Bóg. I wpadli właśnie na pomysł, że będą to wydarzenia dla młodzieży. Dlaczego dla młodzieży? Teraz często zastanawiamy się nad tym, co robić, żeby młodzież zatrzymać w Kościele. Są rozmowy, są całe sympozja. Natomiast ci ludzie z zespołu Dlatego postanowili, że oni po prostu zaczną od siebie, zaczną robić coś konkretnego. I ja dosłownie kilka słów chciałam powiedzieć, bo być może nie każdy z nas tutaj obecnych czy słuchających spotkał się z kulturalnym bierzmowaniem. Co to takiego jest? Są to, można powiedzieć, takie małe Światowe Dni Młodzieży, czy małe Lednice, małe eksodusy młodych, które wędrują do dekanatów. Czyli są to wydarzenia nie krajowe, nie międzynarodowe, a nawet nie regionalne, a są to wydarzenia, które po prostu przyjeżdżają do młodzieży z danego dekanatu bądź z kilku parafii. Są to wydarzenia, które polegają głównie na tym, że jest koncert zespołu muzyki chrześcijańskiej, ale oprócz tego, to o czym też dzisiaj usłyszeliśmy w homilii, jest świadectwo tych muzyków, którzy dzielą się swoją pasją, którzy dzielą się swoim doświadczeniem i pokazują młodym żywy Kościół. Podczas tego wydarzenia młodzi śpiewają, wstają, tańczą, ale też jest również czas na zadumę i na modlitwę. Bardzo ważnym elementem kulturalnych bierzmowań jest prezentacja lokalnych wspólnot, tak aby młodzież, która przygotowuje się do bierzmowania, mogła poznać miejsca blisko siebie, niedaleko domu, w których mogą spotkać się ze swoimi rówieśnikami i tam bliżej poznawać Pana Boga. Tak.
Na koniec kulturalnego bierzmowania jest zawsze spotkanie agapa z poczęstunkiem, gdzie młodzi mają okazję właśnie porozmawiać z zespołem, porozmawiać z przedstawicielami wspólnot, też dowiedzieć się, gdzie konkretnie, jaka wspólnota się spotyka. Kochani, muszę Wam powiedzieć, że te doświadczenia są niesamowite. Ja sama kiedyś też byłam z tej drugiej strony, mianowicie przygotowuję młodzież do bierzmowania i dowiedziałam się, że jest coś takiego jak kulturalne bierzmowanie. Zaprosiłam do naszego dekanatu rembertowskiego w Warszawie i był to strzał w dziesiątkę, ponieważ czułam, że to jest coś, czego nasza młodzież potrzebuje. Bierzmowanie to jest taki moment, o którym mówimy czasami, że jest to oficjalne pożegnanie z Kościołem w obecności biskupa. I ja jako animator i też grupa naszych animatorów chcemy naprawdę zrobić wszystko, żeby ten moment, kiedy młodzież jest, można powiedzieć, na wylocie, wykorzystać maksymalnie. I szukamy różnych form. Jest to katecheza, są to rekolekcje, są to adoracje i modlitwy, ale także takie formy właśnie jak kulturalne bierzmowanie, dzięki którym młodzież poza budynkiem kościoła ma możliwość zetknąć się z ludźmi wierzącymi, dzielącymi się swoją pasją, dzielącymi się swoją wiarą i swoim świadectwem. Jeśli w waszym dekanacie nie było jeszcze kulturalnego bierzmowania, to zapraszam do kontaktu z nami. Dziękuję.